Kochani, jak widzicie, będziemy sobie dzisiaj odpakowywać jedną z puszek, które sobie zakupiłem w jednym ze sklepów internetowych. Jest to World Cup 2014 Brazylia, rzecz jasna. Mamy znaczek Euro, czyli chyba przeznaczony na Europę. Szczerze powiedziawszy, nawet nie wiem, jakie tutaj limitki występują. Po prostu chciałem taką puszkę, a jak zobaczyłem, że są one dosyć tanie, tak kupiłem sobie od razu trochę więcej. Zawsze można z ulubionymi kolekcjonerami powymieniać się na takiej zasadzie, że to się wykorzysta do większej wymiany. Otwieramy. I gdzie jest karta? Na wierzchu? Jak to tutaj jest? Aha, mamy taką osłonkę. No nie wiem, jak to się robi. Dobra, dobra, mamy tutaj jakąś kartę. Czekamy, czekamy. I dajemy ją sobie tu. Najpierw otworzymy paczuchę, potem otworzymy kartę. Otworzymy kartę. Pokażemy kartę. Puste. Paczuszek mamy 8. No i co? Może zostawimy ją sobie w kadrze. Wygląda bardzo fajnie. Można w nich trzymać, jak się wyciągnie te gołąbki. Powtórki też bardzo fajnie do tego służą. No i lecimy. Mamy 8 paczuszek. Może będę po prostu pokazywał, a nie mówił jaka, jeżeli to kogoś w ogóle jeszcze interesuje, bardzo wątpliwe. Ale żeby nie było, że nie pokazuję. Saborio, Luis, Buffon, Szaka, Kościelny. Zaczynamy od defensywnego Chielliniego. Bez stojaczków będzie szybciej, poza tym to nie są karty, dla których warto te stojaczki wyciągać. To już są karty kosztujące gdzieniegdzie poniżej złotówki, to już po prostu jest skandal. Jakie to jest teraz tanie. Arbeloa, Taider, Strootman, Fajzulin. O, proszę, od razu fantastyczna karta. Mamy logo Nigerii, no to jak najbardziej na to sobie wykorzystamy stojaczek. Zasłonimy na razie limitkę, później ją sobie odsłonimy. I jeszcze do tego wszystkiego dostaliśmy star playera Hernandeza. Fantastycznie. I to już w drugiej paczuszce. No właśnie, też jestem ciekaw, jak z tymi kartami rzadszymi jest w tych puszkach. Oglądać takich unboxingów nie oglądałem zbyt wiele, także jak sobie otworzę wszystkie 10 puszek, to już średnią będę miał taką dosyć miarodajną. Hummels, Benteke, Hulk, Shaarawy, Ignaszewicz i mamy Fansika Suareza. Numer 4. Miałem pokazywać, ale mi się zapomniało.
Sorki, tam wcześniej był jeszcze Neymar jako trzecia, a jako druga to Messi. Tutaj mamy Domingueza, Higuaina, Ali Muntariego, Kiyotake, Costliego i Cacerasa i to jest przebieg pusty. No. Dobrze się broni. Ma coś w środku wartościowego. Armero, Miralasz, Bolanos, Peña, Kalatbari. <laughs> To chyba jakaś pomyłka z tą obroną była. Mascherano. No. Dante, Casillas, Inler, Evra, Snyder oraz Ayew. No cóż, jeżeli będzie taka sytuacja, że tylko logo wpadło, to szczerze powiedziawszy bez zachwytu. Zobaczymy, jak w przypadku limitki, ale też pewnie różnie z tym. O, co tu się stało? Uwalona, a niby tak bezpiecznie schowana. Dobrze, że to bazówka. Medjani, Aguero, Gomez, Boateng, Diamanti i Defensive Papastathopoulos. Kiepścizna. To logo Nigerii też jakieś super rzadkie nie jest. No ale cóż, ja po prostu uwielbiam polowania na rzadsze karty z tej edycji, także będę miał z tymi puchami zabawę. Sturridge, Ospina, João Moutinho, Badu, Game Changer, Shirokow. No to to już troszkę lepiej wygląda. Dwie karty troszkę rzadsze. Teraz te karty są naprawdę tanie, ale swego czasu Game Changery to chodziły po naście złotych na samym początku. Jak zresztą w przypadku większości tych edycji Euro plus Mistrzostwa Świata. Z Champions League troszkę, troszkę mniejsza wartość, no ale... Czyli na sam koniec dostajemy jeszcze Game Changera Shirokowa oraz Utility Player Yaya Touré. No to to już jest taka częsta karta, a limitką, ups, a limitką naszą jest Philipp Lahm, ale czad, nie mam tego gracza. <laughs> Chyba jeden Niemiec, którego nie miałem. I aż się upewnię, kurde, ale numer. No, od razu mówię, nie jest to super rzadka karta. Oczywiście. Ale sam fakt, że jeszcze trafiam karty, których nie mam, to jest dla mnie super sprawa, ponieważ ja już tych limitek to mam chyba z 50 ponad. Patrzymy, czy go gdzieś tu widzę. Nie ma. Jest Müller, jest Götze. Jest Schweinsteiger. Mamy Podolskiego, Klose, gdzieś jeszcze powinien być. Schweinsteigera mam dwa razy? Tak, no to będę musiał <laughs> wymienić. Ale jestem udany. Schweinsteiger po raz drugi. Jest też Özil. Dobra, czad, to jest mój brak. Fantastycznie. Haha. Super. No to pierwsza puszka od razu mnie pozytywnie zaskoczyła. Bardzo się cieszę. Mam nadzieję, że tych rzadszych, te rzadsze też się da tutaj upolować. Zobaczymy, jak dla mnie kciuk w górę, jak się podobało. Zapraszam na kolejne puszki, inne takie. Tych edycji jeszcze troszkę różnych do otwierania mam. Trzymajcie się wszyscy. Miłego dnia Wam życzę. Pa.